I mówienie, że to jest koniec NATO, że tutaj będzie jakaś, jakieś starcie między sojusznikami, no do tego myślę, że jest, że jest daleko.
Daleko. Czy zatem będzie atak na Teheran?
Ja myślę, że, ja myślę, że niektórzy <clears throat> nie mogą się doczekać tego ataku, nie dlatego, że chcą pomóc Irańczykom, tylko dlatego, że no, są żądni fajer, fajerwerków. Jakiekolwiek koncesje terytorialne wobec Rosji, jeżeli zostaną usankcjonowane przez prawo międzynarodowe, to zachęcą tylko i wyłącznie Rosję do, do kolejnych działań agresywnych za kilka lat.
Donald Trump zagroził, że te kraje europejskie, które wysłały swoje takie, no nie wiem jak to nazwać, minimalne kontyngenty, takie e, jakieś pokazowe kontyngenty na e, Grenlandię w ramach ćwiczeń wojskowych, że te kraje mogą zostać, na te kraje mogą zostać nałożone cła. I cóż, no wojna celna w takim razie znowu rozgorywa. Ja bym chciała pana zapytać, o co chodzi w tym wszystkim? Jak, jak to wygląda i dlaczego Polska zdecydowała się, mam nadzieję, dość logicznie, żeby nie wtrącać się w tę y, wojnę w ramach sojuszu?
Znaczy dla mnie cała sprawa Grenlandii jest dość absurdalna, powiem szczerze, i ja absolutnie nie wierzę w to, że tutaj Stany Zjednoczone zajmą Grenlandię, bo po pierwsze zdecydowana większość amerykańskiej opinii publicznej nie dąży do tego, wręcz przeciwnie. A ponadto trzeba troszeczkę znać również prawo amerykańskie, a zgodnie z prawem nie jest możliwe przyłączenie jakiegokolwiek terytorium do Stanów Zjednoczonych bez zgody Kongresu, a ta, tej zgody Kongresu nie będzie, ponieważ jest to już wyraźnie artykułowane w Kongresie również ze strony części republikanów, że, no, no, że, że cała ta awantura o Grenlandię budzi e, sprzeciw Kongresu.
Mhm. Czyli mamy tutaj pewną jasność, jeśli chodzi o prawo, ale z drugiej strony to prawo międzynarodowe nie jest respektowane. My rozmawialiśmy przy okazji naszej ostatniej rozmowy o prawie wewnętrznym, oczywiście, ale mi, ja, ja biję do teraz, piję do teraz do tego prawa międzynarodowego, dlatego że interwencja e, specjalnych sił wojska amerykańskiego w Wenezueli pokazało, że można
Ale ja nie mówię o prawie międzynarodowym, nie mówię w tym... Tak.
Dolecieć nad jakąś stolicę, można porwać y, przywódcę, prezydenta, nawet jeśli on był niewybrany prawomocnie, czy wybrany w wynikach sfałszowanych, no to jednak można to zrobić. Więc żyjemy w pewnych takich czasach, w których prawo jest stosowane bardzo selektywnie. I teraz ja czytam, że Unia Europejska rozważa zdecydowaną odpowiedź na groźby Donalda Trumpa. I tak, pan mówi, że to są tylko groźby, że nie da się ich zmaterializować, a Unia Europejska, wczoraj było spotkanie szefów dyplomacji, mówi, że jeśli Trump zrobi cokolwiek w stronę Grenlandii, to oni stosują tak zwaną bazukę sankcyjną, czyli nakładają cła, które w minionym roku, w lipcu, nie nałożono na Amerykę. No to jak, jak, o co, o co w tym chodzi?
Nie porównywałbym kwestii Grenlandii do kwestii Wenezueli, bo tak jak pani redaktor sama powiedziała, z perspektywy nie tylko Stanów Zjednoczonych, ale także wielu innych krajów, Maduro nie był prezydentem Wenezueli. Tutaj z perspektywy Stanów Zjednoczonych był przywódcą gangu narkotykowego. I, i tu można to w ten sposób traktować. Ponadto jeżeli chodzi o kidnapping międzynarodowy, jak to, jak to w tytule jednej ze swoich książek określił kiedyś profesor Michał Płachta, kidnapping międzynarodowy w służbie prawa, to, to zjawisko nie jest zjawiskiem nowym. Przypomnę też, że Stany Zjednoczone ujęły w podobny sposób bodajże w osiemdziesiątym dziewiątym roku Manuela Noriegę, lider, ówczesnego lidera Panamy. Natomiast no, podobne przypadki sięgają jeszcze wcześniejszych lat, choćby żeby wspomnieć Napoleona, który księcia d'Enghien ujął w ten sposób, że porwał go z państwa neutralnego i, i rozstrzelał po, po krótkim procesie. Także to, to ja, ja bym tego nie porównywał. Oczywiście kwestia Wenezueli ma różne aspekty, również wewnętrzne dotyczące Stanów Zjednoczonych, bo tutaj również Kongres zareagował.
Mm.
Jest, jest pewien spór między...
No bo przypomnijmy, że nie było zgody Kongresu, prawda, na takie działania w Wenezueli.
No, no, no nie było, ale tutaj warto pamiętać, że jest pewna taka szara, znaczy w, w, stan, w systemie amerykańskim kompetencje nie są wyraźnie rozdzielone, tylko się nakładają i to jest związane z ich takim podejściem powstrzymywania się nawzajem przez, przez poszczególne części władzy, tak, sądowniczą, ustawodawczą i wykonawczą. Więc generalnie zawsze od dawna wiadomo, że jest pewien spór między kongresem a, a prezydentem, niekoniecznie też Trumpem. No, w tej chwili troszeczkę ten, ten, ten spór kompetencyjny narósł, jeżeli chodzi o to, jakie decyzje prezydent ma prawo podejmować w zakresie operacji militarnych bez, bez zgody kongresu, a jakich nie ma prawa. Natomiast <clears throat> tutaj była uchwała Izby Reprezentantów, potem Senat tą, tą uchwałę uchylił. Także tutaj w kwestii Wenezueli jakby ten opór kongresu jest inny niż w kwestii Grenlandii. Także ja bym tych, tych kwestii jednak nie porównywał.
Ale to pana zdaniem, jak będzie wyglądała kwestia Grenlandii? Czy my mamy się spodziewać tego, że sojusz się rozpadnie i że kraj sojuszniczy...
Nie, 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 absolutnie, absolutnie nie. Ja bym tutaj e, sugerował pewne, e, znaczy ja e, krytycznie odnoszę się do tych działań Trumpa, które Trump e, podjął w kwestii Grenlandii. E, w, no i pewna reakcja Unii Europejskiej jest zrozumiała, natomiast nie należy popadać w histerię i tutaj e, jakichś, e, znaczy też jeżeli chodzi o, o Danię, e, rozumiem e, tą nerwowość w Danii. E, warto też przypomnieć, że w Danii są, e, o czym Trump w ogóle jakby nie, nie bierze pod uwagę takich okoliczności jak to, że w Danii są w tym roku wybory parlamentarne. No i, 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 e, i to jest rzecz, która, która z całą pewnością, gdyby jakakolwiek partia w, w rządząca czy nierządząca, no, opowiedziała się za, za jakimiś negocjacjami w sprawie, w sprawie zmiany statusu Grenlandii, tak, to, to odbiłoby się w wyborach.
Byłby to gwóźdź do politycznej trumny.
Więc, więc no, Trump sobie, jeżeli chciał, po pierwsze, jeżeli chciał cokolwiek wynegocjować z Danią, w, w, to po pierwsze wybrał sobie nieodpowiedni moment, a, a po drugie no, wybrał też nie, nieodpowiedni sposób tego. Ale tak jak mówię, no, reakcja krytyczna sprzeciw wobec, wobec tych działań Trumpa, które Trump wy, wy, robi wobec Grenlandii, to jest zrozumiały. Natomiast histeria to już i, i mówienie, że to jest koniec NATO, że tutaj będzie jakaś, jakieś starcie między sojusznikami, no do tego myślę, że jest, że jest daleko i zdecydowanie nie wierzę w to.
Daleko.
No, po prostu oczywiście, że Stany Zjednoczone mogłyby zająć, nie wiem, zająć Grenlandię, wbić na Grenlandię.
Tak, no bo to jest kraj, przypomnijmy, że to jest zamorskie terytorium Danii. To jest kraj, który liczy raptem sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców, no czyli tyle co jedna dzielnica warszawska. Więc no nie jest to kraj, który po pierwsze też ma odpowiednie siły, żeby się bronić. Stąd też wysłanie tych symbolicznych kontyngentów na y, ziemię y, grenlandzką. I, i, i jeszcze taki jedna kwestia mnie nurtuje. Czy polski rząd, czy polski prezydent powinni wyjść i powiedzieć jednoznacznie: Donald Trump, nie rób tego, przestań? Czy my jednak powinniśmy się trzymać z daleka, to nie jest nasza sprawa, to jest między Danią a Ameryką, to nas nie interesuje?
To znaczy e, strategiczny sojusz ze Stanami Zjednoczonymi jest dla, dla nas istotny, ale również warto pamiętać, że państwa skandynawskie e, no mają, e, mają podobne do nas stanowisko wobec Rosji, więc tutaj też współpraca. Powinniśmy dążyć do uspokojenia tej sytuacji przy oczywiście zachowaniu status quo. Nie powinniśmy tutaj roz, roz, yy, rozagniać te, te, tej, tej sytuacji.
Czyli to, co zdecydował premier Donald Tusk, nie wysyłamy żadnych wojsk na Grenlandię, niech w takim razie tak zostanie. Panie doktorze, chciałabym porozmawiać o y, kraju, o którym już mieliśmy okazję rozmawiać. Y, Nasz wywiad pojawił się w sobotę na głównym kanale YouTube'owym Super Expressu. Co media ukrywają o Iranie? Zostawcie Iran w spokoju. To była rozmowa, która wielu, zwłaszcza w komentarzach, postrzega jako ważną rozmowę, bo pan jest znawcą Bliskiego Wschodu, badaczem, autorem licznych publikacji, dziennikarzem, który spędził kilkadziesiąt dni w niewoli w reżimie Asada. Bardzo poruszyło mnie to, jak wiele osób gorąco wspierało interwencję jakąś zbrojną ze strony Ameryki w Teheranie, a właśnie po, po obejrzeniu tego wywiadu pojawiły się takie głosy, że faktycznie zostawcie ten Iran w spokoju, bo ci ludzie, Irańczycy, to są ludzie, którzy są sami, sami w stanie wywalczyć na drodze właśnie demokratycznych protestów te zmiany. Dzisiaj te protesty nieco cichną. Mówi przywódca, najwyższy przywódca Iranu, mówi, że jeśli Amerykanie spróbują obalić tego ajatollaha, to to będzie początek wielkiej wojny. Jak dzisiaj wygląda sytuacja w Iranie?
No, sytuacja w Iranie wygląda tak, że protesty praktycznie ustają i, i, i tutaj już nie ma wątpliwości, że żadnej rewolucji nie będzie. No, natomiast jeżeli chodzi o to, w jaki sposób to wsparcie, niby wsparcie międzynarodowe było dla, dla protestujących, no to to była niedźwiedzia przysługa dla, dla niedźwiedzia przysługa dla, dla Irańczyków, no bo to tylko w tym momencie wzmocni
Jakieś represje wobec tych protestujących.
władzę, wzmocni władzę, znaczy ja nie ulegam mojej wątpliwości, że prędzej czy później, jeżeli nie dojdzie, jeżeli władze Iranu nie, nie, nie rozpoczną po pierwsze pewnych przemian ustrojowych, a po drugie zbliżenia do Zachodu, które doprowadzi do, do zniesienia sankcji i poprawy sytuacji materialnej ludzi, no to następne protesty są kwestią czasu. Natomiast z drugiej strony te, te, ta sytuacja obecnie będzie zniechęcała do, do protestów, ponieważ no co się okazało? Po pierwsze okazało się, że pomoc, wsparcie Zachodu to jest, a, a zwłaszcza Izraela, jest iluzoryczne. Polega na tym, że, że na takim podpuszczaniu do, do, do protestów, a potem zostawieniu tych protestujących. Znaczy to oczywiście problem polega na tym, że od samego początku nie było żadnego planu jednoczenia opozycji. Było, było tutaj można powiedzieć, że, że popełniono w tym zakresie wyłącznie błędy. No chyba że to nie były błędy po niektórej stronie, tylko zła wola. No w, w przypadku Izraela, jeżeli właśnie Izrael e, ogłaszał sam, e, że, że zbroił protestujących, a niektórzy ci, którzy
Ale tak było, faktycznie, tak było, to jest potwierdzone.
no jeżeli, jeżeli kanał czternasty związany z Netanyahu i skrajnie prawicowy izraelski kanał czternasty mówi, że uzbrajał protestujących, no to pewnie tak było. Znaczy ja, to, to jest jakby trzeba tutaj dwie rzeczy odróżnić. I ja to od samego początku mówiłem, że z jednej strony protesty, ca, cała te, ta fala protestów była autentycznym wyrazem niezadowolenia Irańczyków, natomiast no, Pojawiły się incydenty zbrojne i, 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 i pewna infiltracja tego, tych protestów przez, przez grupy zbrojne, które częściowo były zapewne wspierane przez Izrael, skoro Izrael sam tak twierdzi. Więc, więc no to nie jest wymysł. Zresztą, no cóż, no, agentura izraelska w Iranie jest, o, to, to nie ulega najmniejszej wątpliwości, bo, bo, bo przecież i, i, i Izrael sam e, przyznawał się do tej e, agentury. No ktoś e, po pierwsze e, e, spowodował jakby, znaczy no, zamachy na naukowców irańskich zaangażowanych w program nuklearny, później e, kwestia zabicia Ismaila Hanii. E, no, w, w, wszystkie te później dane wywiadowcze dla, dla uderzeń izraelskich w czasie pierwszego dnia wojny dwunastodniowej. No przecież to, to byłoby niemożliwe bez, bez agentury na miejscu, tak? Więc no, to jest oczywiste, że ta agentura jest izraelska.
I teraz tutaj pojawia się zatem pytanie. Mam przed sobą depeszę. Ameryka przemieszcza na Bliski Wschód czołgi Abrams i wozy bojowe Bradley, czyli już nie tylko wcześniejsze wysłanie jednego lotniskowca z towarzyszącą mu grupą uderzeniową i kilkadziesiąt samolotów transportowych, bombowce, myśliwce, ale także czołgi M jeden Abrams, wozy piechoty. E, takie nagromadzenie sił może oznaczać przygotowanie do potencjalnego ataku na Iran. To zasugerował najnowszy raport amerykańskiego think tanku The War Zone, sugerując, że istnieją niepotwierdzone doniesienia, że w stronę Bliskiego Wschodu zmierza grupa lotniskowca George Bush oraz myśliwce Wielkiej Brytanii, Niemiec i Francji. Panie doktorze, no, czy zatem będzie atak na Teheran?
Ja myślę, że, ja myślę, że niektórzy <clears throat> nie mogą się doczekać tego ataku, nie dlatego, że chcą pomóc Irańczykom, tylko dlatego, że no, są żądni fajer, fajerwerków. I, I to jest dość żałosne, no bo w tym wszystkim nikt nie myśli o egzekucjach, jak to wpłynie na egzekucje, nikt nie myśli o tym, jakie będą skutki tych nalotów de facto, a mogą być wyłącznie takie, że zostaną zaostrzone represje. Ja już powiedziałem wcześniej, nie ma żadnego planu dotyczącego tego, jakie efekty mają być, te naloty, jakie mają przynieść efekty, tak? Bo jeżeli ktoś sobie wyobraża, że te naloty doprowadzą do upadku Republiki Islamskiej, że Chamenei ucieknie do Moskwy albo, albo zginie w tych nalotach i jak Chamenei zginie, to, to cała reszta ucieknie do Moskwy, no to, no to są jakieś kpiny z, z, to jest w ogóle totalne nieporozumienie.
To w takim razie jaki jest cel?
I
Jaki jest cel Amerykanów, żeby w taki sposób y, swoją siłę pokazywać? Czyli co? Czyli znowu y, ogon trzęsie psem? Czyli znowu Izrael dyktuje Ameryce, jak ma kreować swoją politykę zagraniczną?
Akurat, akurat, akurat nie sądzę, bo tutaj pewne działania ostatnio zostały podjęte. Znaczy, chciałbym przypomnieć, że e, niemal wszystkie kraje regionu, oczywiście z wyjątkiem Izraela, są przeciwne e, uderzeniu na Iran, e, ponieważ no, boją się destabilizacji, boją się też...
No tutaj na przykład Katar. Katar ostrzega Amerykanów. Jesteście tylko dzierżawcami bazy lotniczej na naszym terenie.
Mhm. Ja y, chciałbym, żeby, znaczy zwrócić uwagę na szerszy obraz. E, Raptem e, dwa dni temu e, Departament Stanu e, ogłosił powołanie, czy Departament Stanu, czy, czy, czy Trump ogłosili powołanie Rady do Spraw Pokoju dotyczącej strefy Gazy. Tam w tej Radzie do Spraw Pokoju, ku wściekłości zresztą Netanyahu, pojawił się minister spraw zagranicznych Turcji Hakan Fidan oraz przedstawiciel Kataru z takiej bardzo blisko związanej z rodziną rządzącą, z rodziny takiej bardzo, bardzo właśnie blisko związanej z, z emirem, z rodziną Al-Thani. Więc tutaj widać, że Amerykanie potrzebują i Turcji, i Kataru i nie są skłonni do tego, żeby akurat w tym momencie iść na kurs kolizyjny z Turcją i Katarem.
Oprócz tego też widzimy w Stanach Zjednoczonych, prawda, i MAGA, i America First, te stronnictwa głośno wypowiadają się antyizraelsko i tacy na przykład czołowi influencerzy, kreatorzy opinii, czyli na przykład Tucker Carlson, mówi nie, koniec w ogóle z tym wspieraniem Izraela, to jest absurdalne, że my realizujemy politykę kraju, który destabilizuje ten Bliski Wschód. My też o tym rozmawialiśmy. Panie doktorze, bo chciałabym jeszcze jeden wątek w tej globalnej układance poruszyć. Iran, oczywiście trzymamy tutaj rękę na pulsie, informujemy, wiemy, że ponad dwa i pół tysiąca ofiar to właśnie tylu protestujących no, zabito według danych O N Z u tam na miejscu, więc to nie jest tak, że te protesty zakończyły się czy kończą się zupełnie bezkrwawo, bo faktycznie ludzie umierają. Natomiast mi chodzi jeszcze o to, co my wiemy, czyli najnowsze rozmowy pomiędzy delegacją ukraińską a amerykańską w kontekście zakończenia albo dania gwarancji bezpieczeństwa dla Kijowa i jakiegoś stabilizacji tych relacji w naszym regionie. Jak pan ocenia możliwą przyszłość tej wojny rosyjsko-ukraińskiej?
Znaczy to, że ta wojna będzie... Znaczy tutaj trzeba pamiętać, że e, jakiekolwiek koncesje terytorialne e, wobec Rosji, jeżeli zostaną usankcjonowane przez prawo międzynarodowe, to zachęcą tylko i wyłącznie Rosję do, do kolejnych działań agresywnych za kilka lat. Znaczy generalnie z, z naszego punktu widzenia jest, byłoby to skrajnie niekorzystne. Oczywiście można zamrozić konflikt. To jest, to jest inna opcja. Natomiast no, ta wojna, jeżeli ktoś myśli, że można w tej chwili zakończyć wojnę jakimś traktatem pokojowym z Rosją i, i przejść i, i będzie spokój, tak? No to to jest wielkie nieporozumienie.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.